Mam na imię Sebastian, mam 19 lat, studiuję w University Centre Peterborough, studiuję informatykę, jestem na drugim roku. Przyjechałem do Anglii, jak miałem 7 lat, zacząłem chodzić do szkoły w Neil Wade Academy, wtedy już zacząłem robić dodatkowe lekcje z informatyką, już wtedy miałem takie zainteresowanie w informatyce i postanowiłem pójść do college'u, gdzie studiowałem tylko informatykę. Przyszedłem tutaj na Open Day do University Centre Peterborough, gdzie mogłem się dowiedzieć, jak będą wyglądać te studia, jak będzie wyglądał mój kurs, co się będę uczył, co z tego będę miał. Przez to, jak przyszedłem na ten Open Day, to się dowiedziałem, że ten kurs będzie kosztował mnie 1500 funtów mniej niż w porównaniu do innych kursów informatycznych w innych uniwersytetach. Przez to, że ten uniwersytet jest dla mnie lokalny, to wyszło o wiele taniej, bo nie musiałem wynająć pokoju, mieszkania, mogłem mieszkać z rodzicami. Tylko spłaciłem 150 funtów za dojazd autobusem do tego uniwersytetu. To jest trzyletni kurs. W pierwszym roku uczymy się podstawy programowania, uczymy się, jak się tworzy bazę danych, jak się je łączy z programem. Potem w drugim, trzecim roku mamy wybór tego, co chcemy studiować. Połowę lekcji musimy robić, bo są takie przymusowe, a drugą połowę możemy wybrać to, co lubimy. Możemy robić coś typu networking, dodatkowe programowanie, tworzenie stronek na telefon albo tworzenie aplikacji na telefon. W trzecim roku mamy wybór, gdzie możemy kontynuować dodatkowe lekcje networking, gdzie możemy uczyć się na kurs CCNA i go zdać. Ten kurs jest oferowany za darmo, a normalnie kosztuje 500 funtów za każdy CCNA, a ten uniwersytet płaci za wszystkie trzy. W zależności, jakie moduły się wybierze w tym kursie, to albo się robi egzaminy, albo assignmenty. Ten kurs oferuje bardzo dużo wycieczek. Teraz ostatnio pojechaliśmy do Disneylandu, do Paryżu, gdzie mogliśmy pójść na konferencję, gdzie się uczyliśmy dużo o informatyce. Bardzo dużo takie wysokie osoby w informatyce przyszli, na przykład Head of Security z Banku Szkocji nam opowiadał, jakie problemy mają codziennie, jakie to wychodzą koszty wszystkiego. To mamy też więcej wycieczek, na przykład za rok jedziemy do Ameryki, gdzie możemy pojechać do Google, do Apple i zobaczyć, jak oni tam pracują, jak to wszystko wygląda, czy oferują jakieś prace dla nas i możemy tam się też dostać. Po zakończeniu kursu informatycznego na poziomie uniwersytetowym jest bardzo dużo możliwości. Można iść na programistę, można iść na frontend, backend programistę, można iść na osobę, co tworzy bazę danych, można tworzyć stronki, naprawiać komputery. No, tak naprawdę możliwości są bardzo duże. Bardzo tutaj jest dużo firm lokalnych do Peterborough, co szukają osób, co chcą informatyków.
Po zakończeniu kursu informatycznego na poziomie uniwersytetowym jest bardzo dużo możliwości. Można iść na programistę, można iść na frontend, backend programistę, można iść na osobę, co tworzy bazę danych, można tworzyć stronki, naprawiać komputery. No, tak naprawdę możliwości są bardzo dużo. Bardzo tutaj jest dużo firm lokalnych do Peterborough, co szukają osób, co chcą informatyków. Dla tych, co się interesują jakimkolwiek kursem, tak naprawdę oferowałbym tutaj przyjść na Open Day, to jest za darmo, nawet jak nie wiecie, czy się możecie dostać do tego uniwersytetu, to pozwolę wam przyjść, zobaczyć, jak te kursy będą wyglądać, może wam się spodobać i kto wie, mogą nam wam oferować miejsce. Zapraszam wszystkich na dni otwarte 29 czerwca. Cześć.